Przyszliśmy tu po kolędzie, niech wam za przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować można wszędzie. Nie przyszliśmy tu po byka, bo nie mamy dla niego rzemyka. Nie przyszliśmy tu po barana, bo nie mamy dla niego siana. Nie przyszliśmy tu po kozę, bo jej zapadnie w łoże, ani po kury, bo nie mamy dla niej dziury. Ale przyszliśmy tu po kawałek świni i to, co macie w skrzyni. Gdzie do domu to chodzi, tam się piękne zboże rodzi.
Chodzi
Przemienia się zło na dobre i nastają lata szczodre, hej nam kolenda. Przemienia się zło na dobre i nastają lata hej nam kolenda.
dobre i nastaje lata szczodre, kolenda. Gospodarzu
Gospodyni, bo już turoń kieszeni.
bo już turoń łapie
Będzie znowu szyto szczodre, a w komorze dobrze.
dobrze, szczodre, a w komorze będzie dobrze, hej nam kolenda.
Przyjmijcie
Bo to szczodre, a w komorze będzie kolenda.
może będzie dobrze, hej nam kolenda.
Jak mu łezki dacie, obfitości zaznacie.
Bo obfitości
Będzie dobrze i w komorze, i dziewczę będą hosze, hej nam kolenda.
będzie dobrze i w oborze,
Najdobrze i dziewczęta będą hosze, hej nam kolenda.
może hej nam kolenda. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, aby się wam darzyło gazowanie, a serca co by było samo miłowanie, żebyście wy młodzi do szkoły chodzili i dobrze się uczyli, żebyście mieli dobre noty i w głowie nie siedziały psoty i głupoty. Nauczycieli słuchajcie, głośno na lekcjach nie gadajcie, na przerwach nie brójcie i nic złego nie róbcie. Starszym życzę, abyście zdrowi byli i nam nie grozili, abyście siły mieli i na nas nie wrzeszczeli.
Obróć się turońku pierwszy raz, żeby był wesoły gospodarz.
Mój turanku, mój nieboże, niech Pan Bóg to pomoże. Mój turanku mój, mój turanku mój nieboże, niech Pan Bóg to pomoże. Mój turanku mój.
Obróć się turońku dookoła, żeby była gospodyni wesoła.
Mój turanku mój nieboże, niech Pan Bóg to pomoże. Mój turanku mój, mój nieboże, niech Pan Bóg to pomoże. Mój turanku mój.
Obróć się turońku raz trzeci, żeby były też wesołe i dzieci.
Mój turanku mój nieboże, niech Pan Bóg to pomoże.
Że nie ci Pan Bóg to pomoże.
Mój turanku mój.
Mój turońku, mój turońku, mój nieboże, nie Pan Bóg to pomoże.
Niech Pan Bóg to pomoże. Mój turanku.
Mój turońku mój. Gospodarzu, piękny pan, mam by... Gospodarz, piękny panie, mam byczka na sprzedanie. Ma dwa rogi, cztery nogi, na zdobyczek jest niedrogi. Co dzień daje wiadro mleka, jakby se ktoś dał, to byśmy zatańcowali. Gazdo, nie chciałbyś se kupić byczka, on się nie powodzie. Będziesz se go pasał na wiosnę w ogrodzie. Dasz mu tro... nie musisz mieć auta ani też roweru, będziesz się na byczku używał spaceru. Dasz mu trochę owsa i tak jak kijek, będziesz mógł na nim jechać nawet za granicę. Usiądziesz się na nim obiema nogami, a kierować będziesz oboma rogami. Ola Boga, co się dzieje? Mój byczek chyba mdleje. Trzeba byczka na to uroki odczyniać. I raz, i dwa, i oto mój byczek po urokach stał. Będzie teraz z nami znów kolędował. Zeszliśmy się, bracia, do stajeneczki, trzeba by nam zagrać, zaśpiewać piosenki.
Bracia, do stajeneczki, trzeba by nam zagrać, zaśpiewać pioseneczki. Wesoło śpiewajmy chwałę, pogdajmy, hej kolenda, kolenda. Wesoło śpiewajmy
Chwałę Bogu dajmy,
Ej, kolenda, kolenda,
pójdzie tym na ślubie, mać się śmiał za włosy się skubie, chodzi
Koszopy, chodźcie śpiewać chłopy, ej, kolenda, kolenda. Chodzi koszopy, chodźcie śpiewać chłopy, ej, kolenda, kolenda. Dziwnie pomżdutać w klubie, martw się roześmiał, za się w klubie. Chodzi koszopy, chodźcie śpiewać chłopy, ej, kolenda, kolenda. Chodzi koszopy, chodźcie śpiewać chłopy, ej, kolenda, kolenda.
Wiwat już idziemy, za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok, na ten nowy rok.